Szanowni Państwo, tak jak Pani Prezydent powiedziała, po to, żeby te autobusy jeździły, oczywiście są potrzebni prowadzący, nasi pracownicy gdańskich autobusów i tramwajów, no ale potrzebna jest również energia elektryczna i to, żeby załadować te autobusy, więc bardzo się cieszę, że komplementarnie do tej inwestycji, do zakupu nowego taboru, powstała również inwestycja, którą widzicie tutaj Państwo, zarówno budynek, jak i ładowarki, które są za naszymi plecami, schowane za autobusami, które będą ładować tutaj na bazie, tak jak obiecaliśmy, ten nasz nowy tabor. Zdecydowaliśmy się, o tym już mówiliśmy, że ten tabor będzie miał na tyle dobry zasięg, że na jednym ładowaniu będzie pokonywał taką liczbę kilometrów, które pokonuje średnio autobus w użytkowaniu każdego dnia. I po zjeździe tutaj do zajezdni będzie ładowany w godzinach nocnych, pewnie prądem trochę tańszym, na niższej taryfie, po to również, żeby zaoszczędzić. Dzięki temu nie musimy budować kosztownej infrastruktury na pętlach, na ulicach naszego miasta. Potem ona jest droga w utrzymaniu. Dzięki temu też możemy zamówić tyle taboru, żeby on nie musiał stać w ciągu dnia i żeby nie musiał go zmieniać inny tabor, który ma w pełni naładowaną baterię, więc sądzimy, że to jest optymalne rozwiązanie dla naszego miasta. Ale też pewna nowość, o której jeszcze nie informowaliśmy dzisiaj, pierwszy raz to będziemy komunikować. Te stacje ładowania oczywiście powstały i pewnie kilka lat będą w tym miejscu służyć, ale też zostały w ten sposób zaprojektowane i w ten sposób przygotowane, że jak Państwo wiecie, mamy długoterminowe, chociaż mam nadzieję, że ta decyzja już właściwie zapadła, ale że zmaterializuje się dosyć szybko, że chcemy przenieść zajezdnię autobusową na Gdańsk Południe w okolicach pętli Ujeścisko. I ta cała infrastruktura, którą dzisiaj tu widzicie, została w ten sposób zaprojektowana i wykonana, że właściwie jeden do jednego będzie mogła być przeniesiona właśnie na nową zajezdnię. Także nic nie tracimy, ta nowa infrastruktura nie pozostanie tutaj, tylko w momencie, kiedy przeniesiemy się do nowej zajezdni, to również cała ta infrastruktura, no może poza fundamentami tego budynku, zostanie przeniesiona jeden do jednego. Kilka słów, Szanowni Państwo, jeszcze o kosztach. Jeżeli chodzi o tą infrastrukturę do ładowania, ona powstała za ponad 18 milionów złotych brutto, z czego niecałe 20% dostaliśmy dofinansowania, reszta to są środki spółki. Natomiast tak jak pani prezydent powiedziała, ten zakup Autobusów został póki co poczyniony z obligacji wyemitowanych przez spółkę Gdańskie Autobusy i Tramwaje. Natomiast muszę to powiedzieć, często Państwo pytacie, czym tak namacalnie jest właśnie KPO i jaka jest różnica. I tu myślę, że jeżeli chodzi o postępowanie na zakup taboru, to jest świetny przykład, ponieważ w tej chwili rząd ogłosił konkurs, w której puli jest 280 milionów złotych na zakup właśnie tego typu taboru i wiele przewoźników, wiele gmin aplikowało do tego konkursu. Natomiast trzy akapity niżej jest takim małym druczkiem, że w momencie uruchomienia środków z Krajowego Programu Odbudowy budżet całego programu zostanie zwiększony do ponad 2 miliardów złotych. Więc jak widzicie Państwo, przez to, że my jako nasza ojczyzna, jako Polska nie mamy jeszcze środków z KPO, a mają cała zjednoczona Europa, to właśnie tracimy właściwie dziesięciokrotnie przyspieszenie, dziesięciokrotnie więcej tego typu pojazdów, czy to miasto Gdańsk, czy inne samorządy, czy przewoźnicy w całej Polsce mogliby kupić po to, żeby cieszyły pasażerów i po to, żeby zmieniać transport publiczny na czystszy i bardziej taki, w którym pasażerowie będą chcieli jeździć. Bardzo dziękuję.